Dzień dobry Pani Weroniko. Odpowiadam na Pani pytanie <clears throat> o osobę, która chce u Pani wynająć. Poprawię sobie troszeczkę. Dobra. O, paź mieczy tutaj na końcu mi wyszedł. On mówi o osobie konfliktowej. No również o jakiejś młodszej energii, tak, no to, to, to na razie to takie, takie nic, nie? E, k, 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 k. Dobra. Ta pani, jakie ona ma tutaj, czy szczere intencje wobec pani, czy nie szczere intencje. Szóstka buław. Co ona sobie myśli w ogóle o tej mm, całej propozycji, ona, tak? Ona o pani. Do czego chce panią przekonać? <clears throat> Co sama wnoś-, wniosłaby, tak? Bo tu takie pytanie, e, karta głupca. Czy ona ma pieniądze, czy nie? Proszę Pani, powiem Pani tak. Czy ona ma pieniądze, czy nie? Paź buław, e, król denarów. To jest osoba, która to jest osoba, która jest bardzo kreatywna, bardzo zaradna.
I umie zarabiać pieniądze. I albo ona ma je bezpośrednio lub umie je zarobić, ewentualnie y, ma faceta, który ją sponsoruje i te pieniądze jej daje. Tak? Czyli tu jakby pieniądze są. To jest ściema, że, że nie ma. Intencje w szóstce buław. Na pewno chciała ta osoba zrobić na pani jakieś wrażenie i to no, pozytywne. Jej myśli są takie, że pani jest osobą bardzo zaradną, że pani dobrze się odnajduje w środowisku, w którym pani jest i na pewno w wielu rzeczach pani mogłaby jej pomóc. Ale karta głupca. Co ona wnosi ze sobą? Karta głupca. No na pewno są tam dzieci, dziecko jedno przynajmniej. Ale też, proszę Pani, to jest osoba, która może być na etapie zmieniania pracy, bo mamy kartę głupca przy ósemce pentakli. Czyli albo zmienia pracę, albo jakąś nową pracę zaczęła, ale pieniądze to ona ma, to w ogóle nie ulega wątpliwości. Umie je po prostu się zakręcić i zarobić. Natomiast tutaj troszkę mnie zastanawia um, to, co ona chciałaby, żeby Pani zrobiła. Pustelnik cesarzowa. Żeby nie było tak, że mm, wmanewruje Panią na przykład w jakąś opiekę nad swoimi dziećmi, albo będzie bez przerwy mówić, jaka to ona jest biedna, chociaż to nieprawda, i będzie chciała, żeby Pani nad nią otoczyła, roztoczyła jakąś opiekę. Na rękę jej będzie, żeby Pani była sama. Nie wiem, w jaki sposób to się zrealizuje. W momencie, kiedy wynajęłaby Pani, tak, to, te pomieszczenia, to jej na rękę byłoby, żeby Pani była sama. I żeby Pani w tej cesarzowej udzielała jej jakiejś pomocy, bo uważa, że jest Pani bardzo silną osobą, bardzo zaradną, ale jej też niczego nie brakuje. Niefrasobliwe ma podejście. To fakt, że ma niefrasobliwe podejście do pieniędzy czy podejście do pracy. Ona może jednego dnia pracować, a drugiego dnia już nie pracować, bo nie. Taki lajcik, krótko mówiąc. Czy tu są totalnie złe karty? Nie.
Tu nie ma zagrożenia jakiegoś, wie Pani, dziewiątki mieczy, problemów, depresji, wieży, konfliktów, bicia, przemocy. Nie, nie, tu nie ma tego. Szóstka buław, arcykapłanka. Um, rozłożę oddzielne karty, czy zgadzać się na wynajęcie tego bez kaucji. <clears throat> Czy zgodzić się na wynajęcie bez kaucji? Nie, proszę Pani, nie zgadzać się na wynajęcie tego mieszkania bez kaucji, ponieważ te pieniądze są, tu jest, pieniądze są w zaprzeczeniu, czyli twierdzi, że ich nie ma, będzie na siłę Panią próbować przeciągnąć na swoją stronę, żeby wynająć, wynająć, ale generalnie to jest od, od, odwrócić się od tej decyzji. Odwrócić się. Bez kaucji nie wynajmować. Także wynająć Pani może, ale na zasadach, jakie Pani narzuci. Czyli pierwsze co, kaucja. Bez tego niech się Pani nie zgadza absolutnie na nic. No zresztą widziała Pani po kartach, tak? Odwrócić się od tej decyzji. Niech wróci wtedy, kiedy będzie miała pieniądze. Ta ósemka, dosłownie, ta ósemka kielichów. Niech wróci wtedy, kiedy będzie miała pieniądze. O, i wtedy może Pani wynająć. A tak proszę sobie głowy nie zawracać tym, kto co mówi i jak w życiu tam różnie się toczy, potoczyło. Także to, że ona by najchętniej izolowała Panią potem, nie wiem, od wszystkich, czy znajomych, czy, czy innych ludzi, to, to byłoby w jakiś sposób jej na rękę, tak? Bo by się przy, przyrzepiła do Pani, bo sprytna to jest osoba, tak? To nie ulega wątpliwości. I znowu w zaprzeczeniu pieniądze, tak? No. Tutaj, jeżeli miałabym się wypowiedzieć, kto byłby najlepszym wynajmującym, to tutaj jakaś młodsza osoba mi się pokazuje, młodsza od Pani.
Para nie. Para nie. Dwoje ludzi nie. Młody człowiek, czyli tak, para, jeszcze może być para, chłopak z dziewczyną, tak? To nie, bo to oni coś ukrywają. Natomiast młodszy człowiek albo dwoje młodszych ludzi, bo jest tu karta rodziny, paź do tego pokazane, czyli młodszy człowiek od pani lub brat z siostrą, ale to raczej skupię się na pojedyncze. Ktoś, kogo może pani znać przez jakichś swoich znajomych, to, to taka osoba tutaj by była najlepsza dla pani. Młodzi ludzie, ogólnie rzecz biorąc. Bez żadnych par, bez żadnych dzieci, matek z dziećmi czy coś. To najlepsi wynajmujący by byli. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.